Dzisiaj mamy nową konferencję. To jest pierwsze forum organizacji pozarządowych. Cieszę się, że w ramach badań wprowadzonych Szkoły Doktorskiej pojawia się coś takiego. To jest okazja, żeby z jednej strony wymienić się wynikami badań, a z drugiej strony porozmawiać z praktykami.
Owocnych dyskusji przede wszystkim.
Takie forum wymiany wiedzy, które mam nadzieję będzie się rozwijało i to forum pierwsze będzie początkiem dalszego cyklu.
Dużo mówił, bo po mnie są bardzo też tacy znakomici. Idea konferencji narodziła się z badań, które prowadziłem 2 lata temu. I te badania wyraźnie wykazały, że istnieją bardzo duże takie deficyty, jeżeli chodzi o współpracę międzysektorową. Tutaj staramy się zidentyfikować wspólnie te bariery, dlatego stąd jest idea tego, żeby zaprosić na konferencję przedstawicieli różnych sektorów, nie tylko jednego, ale są tu i NGOsy, i nasz sektor edukacji w postaci doktorantów i naszych naukowców, są przedstawiciele korporacji, no i instytucji publicznych, co mnie najbardziej też cieszy tutaj, ponieważ oni, że tak powiem, roztaczają taki nadzór merytoryczny, legislacyjny nad tą działalnością wszystkich sektorów tak naprawdę.
Ja zachęcałem i zachęcam jako dziekan szkoły naszych doktorantów właśnie do takiej aktywności polegającej na tym, żeby takie dyskusje i debaty naukowe, praktyczne prowadzić, bo one tylko tworzą wartość dodaną zarówno dla nich samych, dla szkoły, dla uniwersytetu, jak i dla otoczenia.
Wiemy, jaki wpływ ma współpraca.
Rzeczy. Warto to
Różnych.
Różnych typów spotkać istotnymi tematami.